Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Maxstore.pl, autoryzowany sprzedawca produktów Apple oraz kapiak.pl. Kupujesz czy licytujesz? Cześć, z tej strony Michał i dzisiaj odpakuję dla Was te słuchawki firmy Denon, które zakupiłem na Allegro w cenie 160 zł. Na przodzie pudełka mamy podany model słuchawek, jest to model AH D310. Z boku jest kilka zbędnych napisów, a z tyłu mamy kilka informacji w różnych językach. Przejdźmy jednak do unboxingu. W środku widzimy kilka instrukcji. Słuchawki prezentują się bardzo przyzwoicie. Są wykonane z całkiem miłego w dotyku plastiku, mają regulowany pałąk wykonany z syntetycznej skóry. W zestawie otrzymujemy także przedłużacz, który możemy użyć do wzmacniacza gitarowego i adapter z wejściem słuchawkowym 3,5 do 6,3 mm. I to byłoby chyba na tyle. W przyszłości może opublikujemy krótką recenzję tego sprzętu, dlatego pamiętajcie, aby nas subskrybować. Do zobaczenia.